Cześć, zapraszam Was do obejrzenia filmu na temat 10 najgorszych więzień na świecie. Zachęcam do subskrypcji kanału oraz zostawieniu łapki w górę. 1. Więzienie zostało otwarte w lipcu 1852 roku i jest najstarszym tego typu obiektem w Kalifornii. Wybudowali je mający w nim zamieszkać przyszli więźniowie, którzy przez okres jego konstrukcji byli skoszarowani na statku więziennym Łaben. Do 1933 roku przebywali tu zarówno mężczyźni, jak i kobiety, aż do wybudowania więzienia żeńskiego w Tehachapi. Mieści się tu także osobny blok z celami śmierci dla oczekujących na wykonanie kary śmierci, a także komora gazowa, która nie była używana od 1993 roku, ale przekształcono ją do wykonywania wyroków śmierci poprzez wstrzykiwanie śmiertelnej trucizny i tą metodą w latach 1996 arów rok 2006 stracono 11 skazańców. W 2010 roku oddano do użytku nową komorę straceń, ale nie została jeszcze ani razu użyta. Ostatnia egzekucja odbyła się tam 17 stycznia 2006 roku, obecnie w tamtejszym bloku śmierci przebywa 728 skazańców. Pozostali więźniowie skazani w Kalifornii na najwyższy wymiar kary ulokowani są w innych więzieniach położonych na terenie tego stanu. W styczniu 2016 roku w San Quentin było osadzonych łącznie 3682 więźniów. W 1973 roku więzienie San Quentin odwiedził Viktor Frankl, który spotkał się ze wszystkimi więźniami. 2. W więzieniu przebywa wielu więźniów zagranicznych, jest to surowe więzienie, w którym przebywają więźniowie oczekujący na karę śmierci i przebywający na długich wyrokach. Wszyscy więźniowie mają obowiązek nosić kajdanki na nogi przez pierwsze 3 miesiące odbywania kary. Więźniowie skazani na śmierć musieli mieć przyspawane na stałe kajdanki na nogi, chociaż praktyka ta zakończyła się w 2013 roku. W książce The Damage Done były więzień i kurier narkotyków Warren Fellows wspomina, że więzienie nosiło przydomek Wielki Tygrys przez Tajów, bo grasował i jadł. Współpracownik Fellowsa, Paul Hayward, również odbył tam część wyroku. 3. Rikers Island to wyspa o powierzchni około 167 hektarów na rzece East River w Bronxie, na której znajduje się największe więzienie w Nowym Jorku, nazwana na cześć Abrahama Rykena, który objął wyspę w 1664 roku. Początkowo zajmowała powierzchnię poniżej 40 hektarów, ale od tego czasu rozrosła się do ponad 160 hektarów. Pierwsze etapy rozbudowy realizowano głównie poprzez wywóz popiołów na wysypisko śmieci. Wyspa jest politycznie częścią Bronxu, chociaż dostęp przez most jest możliwy tylko z Queens. Jest częścią Queens Community Board 1 i używa kodu pocztowego East Elmhurst. Queens 11370. Na wyspie znajduje się jeden z największych na świecie zakładów karnych i psychiatrycznych i została opisana jako najbardziej znane więzienie w Nowym Jorku. Kompleks, obsługiwany przez Departament Więziennictwa miasta Nowy Jork, ma budżet w wysokości 860 milionów dolarów rocznie.
Zatrudnia 9000 funkcjonariuszy cywilnych stycznia 1500 roku innych cywilów, obsługujących 100 tysięcy przyjęć rocznie i średnią dzienną populację wynoszącą 10 tysięcy więźniów rok 2015. Większość zatrzymanych to oskarżeni w postępowaniu przedprocesowym, przetrzymywani za kaucją lub tymczasowo aresztowani. Pozostała część populacji została skazana i odbywa krótkie wyroki. Według analizy przeprowadzonej przez New York City Controller z 2021 roku przetrzymywanie jednej osoby na wyspie Rikers Island przez rok kosztuje miasto około 556 539 dolarów. Wyspa Rikers słynie z przemocy, znęcania się fizycznego i psychicznego oraz zaniedbywania więźniów, co wzbudziło zainteresowanie prasy i sądu, co zaowocowało licznymi orzeczeniami przeciwko rządowi Nowego Jorku. Doszło do licznych ataków więźniów na funkcjonariuszy umundurowanych i inny personel cywilny, często skutkujących poważnymi obrażeniami. Według raportów magazynu Mother Jones w maju 2013 roku Rikers Island znalazła się na liście 10 najgorszych zakładów karnych w całych Stanach Zjednoczonych. Udokumentowany wzrost przemocy na wyspie Rikers odnotowano w 2010 roku. W 2015 roku miały miejsce 9424 napaści. Najwięcej od 5 lat, w październiku 2019 roku. Rada Miasta Nowy Jork przegłosowała zamknięcie obiektu do 2026 roku. 4. United States Penitentiary, Administrative Maximum Facility, powszechnie znane jako ADX Florence lub Supermax, to amerykańskie więzienie federalne w hrabstwie Fremont niedaleko Florencji w Colorado, obsługiwane przez Federal Bureau of Prisons, oddział Departamentu Stanów Zjednoczonych Sprawiedliwości, ADX Florence. Zbudowane w 1994 roku i otwarte rok później, jest klasyfikowane jako więzienie Supermax, czyli jednostka kontrolna, które zapewnia wyższy, bardziej kontrolowany poziom aresztu niż więzienie o zaostrzonym rygorze lub o wysokim poziomie bezpieczeństwa. Jak się je nazywa, w federalnym systemie więziennictwa, ADX Florence stanowi część federalnego zespołu karnego we Florencji FCC Florence, który jest położony na 49 akrach 20 hektarach ziemi i mieści różne obiekty o różnym stopniu bezpieczeństwa, w tym sąsiadujące więzienie Stanów Zjednoczonych, Florence High. ADX Florence został oddany do użytku, gdy Federalne Biuro Więziennictwa potrzebowało jednostki zaprojektowanej specjalnie do bezpiecznego zakwaterowania tych więźniów, którzy są najbardziej skłonni do skrajnej przemocy wobec personelu lub innych osadzonych, a także więźniów uznawanych za zbyt głośnych lub stwarzających zbyt duże zagrożenie dla bezpieczeństwa, nawet więzienie o zaostrzonym rygorze. Więźniowie przetrzymywani są przez większą część dnia w pojedynczych celach wyposażonych w elementy wykonane z wylanego, żelbetowego betonu, aby zapobiec samookaleczeniom, i znajdują się pod całodobowym nadzorem, prowadzonym intensywnie przy wysokim wskaźniku personelu do liczby osadzonych. 5. Alcatraz Island, wyspa na Zatoce San Francisco.
W języku hiszpańskim zwana jest Wyspą Głuptaków, znajduje się na niej nieczynne już więzienie o zaostrzonym rygorze, działające od 1934 do 1963 roku. Zamknięte zostało głównie z powodu wysokich kosztów utrzymania, błędów konstrukcyjnych i powstających uszkodzeń betonowych elementów poprzez słone, nadmorskie powietrze. Główny budynek więzienny został wybudowany w latach 1909-1912. Więzienie nie jest jedyną atrakcją turystyczną wyspy Alcatraz. Miłośnicy przyrody i architektury mogą tam napotkać siedliska wielu gatunków roślin i ptaków, zwłaszcza mew, które w marcu zakładają gniazda. Na wyspie znajdują się też ślady trwającej 2 lata, 1969-1971, okupacji wyspy przez Indian, na przykład ruiny małego osiedla mieszkalnego przyległego do więzienia. 6. Więzienie La Santé zostało zbudowane w 1867 roku przez francuskiego architekta Emile Vaudremera. Placówka wzięła swoją nazwę od ulicy, na której znajdowała się główna brama więzienna. Więzienie zostało podzielone na 4 bloki oznaczone literami od A do D. Każdy blok był przeznaczony dla więźniów innej narodowości lub rasy. W takiej charakterystyce blok A był przeznaczony dla więźniów z Europy Wschodniej, blok B dla czarnoskórych Afrykanów, blok C był przeznaczony dla więźniów z Machrebu, a blok D dla reszty więźniów. W 1900 roku po zburzeniu więzienia de la Grande Roquette La Santé stało się ostatnim miejscem penitencjarnym w Paryżu, w którym wykonywano wyroki śmierci. Wyroki te były wykonywane głównie publicznie, za murami więziennymi za pomocą gilotyny, której używano od 1909 roku. W 1939 roku zakazano publicznych egzekucji, a miejsce egzekucji przeniesiono na więzienny plac. Ostatnimi więźniami, na których wykonano wyrok kary śmierci, byli Roger Bontemps oraz Claude Buffet, którzy zostali straceni 28 listopada 1972 roku, w czasie niemieckiej okupacji. La Santé służyło także jako miejsce przetrzymywania zarówno kryminalistów, jak także działaczy opozycyjnych oraz członków ruchu oporu. W 1944 roku wraz z wkroczeniem aliantów do Paryża, w więzieniu wybuchł bunt, który został krwawo stłumiony przez okupacyjną francuską milicję. 7. Więzienie w Diyarbakir. W latach od 1981 do 1984, w najbardziej brutalnym okresie establishmentu, kiedy poddawani byli systematycznym torturom przeciwnicy polityczni, często działacze socjalistyczni i kurdyjscy, zginęli tam 34 więźniowie. Incydent we wrześniu 1996 roku, kiedy policja weszła do więzienia, aby uspokoić protest, spowodował śmierć 10 więźniów. Wydarzenie to zostało potępione w 2010 roku przez Europejski Trybunał Praw Człowieka w sprawie Perisan i Indyk. Niektórzy uważają, że to więzienie zostało utworzone w celu zniszczenia kurdyzmu w kontekście konfliktu kurdyjskiego, a dziś kilku byłych więźniów uważa, że złe traktowanie w więzieniu sprzyja napięciom między państwem tureckim a Kurdami i entuzjazmem wobec partii pracujących Kurdystanu. Następnie wzbudzone więzienie składa się z dwóch jednostek. Jeden typu E może pomieścić 744 osoby, A drugi typu D, przeznaczony dla więźniów politycznych, może pomieścić 688 osób. Ale jak stwierdziła specjalna komisja tureckiego parlamentu podczas wizyty w 1996 roku, zakład jest przepełniony. 8. Więzienie Quezon w Manili może pomieścić 800 skazanych, obecnie jest domem dla 3800 więźniów, znajduje się w nim prawie 5 razy więcej osób. Przerażające fotografie z wnętrza zakładu ukazują nieludzkie warunki, w jakich przetrzymywani są więźniowie. W więzieniu jest tak tłoczno, że skazani zmuszeni są spać w pozycji siedzącej lub stojącej. Zakład karny jest odzwierciedleniem systemu wymiaru sprawiedliwości pogrążonego w chaosie. To również efekt wojny wypowiedzianej handlarzami narkotyków. Prezydent Filipin Rodrigo Duterte obiecał, iż w ciągu pierwszych 6 miesięcy swoich rządów rozprawi się z korupcją i handlarzami narkotyków. Tragiczne są również warunki sanitarne. Jedna toaleta przypada na 130 więźniów, w środku unosi się woń ohydnego zapachu. Brak higieny oznacza występowanie chorób, takich jak gruźlica, zakażenia skóry czy biegunka. Więźniowie często zapadają na choroby zakaźne. Niehumanitarne warunki przeradzają się również w przemoc i tortury, więźniowie stają się agresywni i rozdrażnieni, z powodu braku cel więźniowie śpią, jedzą i myją się razem, w środku nie ma też odpowiedniej wentylacji. Stąd budynek jest siedliskiem wielu owadów, przeludnione więzienia to problem, który ciągnie się w tym kraju od dziesięcioleci, rząd nie potrafi jednak podjąć odpowiednich kroków zmierzających w kierunku jego rozwiązania. 10 11 wad sądach brakuje sędziów i prokuratorów, w konsekwencji dochodzi do zaledwie 2 lub 3 przesłuchań więźniów w roku, sprawy mogą zatem przeciągać się latami. Więzienie w stolicy Filipin określane jest przez wielu mianem piekła na ziemi, to bez wątpienia jedno z najcięższych zakładów karnych na świecie, biorąc pod uwagę warunki, w jakich żyją osadzeni. 9. Carandiru, największe więzienie w brazylijskim mieście São Paulo, w którym odbywało jednocześnie kary do 30 tysięcy więźniów. Więzienie leżące w dzielnicy Carandiru, stąd jego nazwa urzędowa, zasłynęło największą w dziejach Brazylii zbrodnią popełnioną przez instytucję rządową na obywatelach tego kraju, masakrą w Carandiru, w której w 1992 roku śmierć poniosło ponad 111 skazańców. W kwietniu 2002 roku więzienie pokazano polskiemu prezydentowi Aleksandrowi Kwaśniewskiemu podczas jego wizyty w tym mieście. We wrześniu tego samego roku jako symbol przemocy i niehumanitarnych metod penitencjarnych zostało zamknięte, a następnie, 9 grudnia, wyburzone. Zdarzenia z 2 października roku 1992 doczekały się szeregu opracowań i dokumentacji filmowej, również ekranizacji fabularnej. Więzienie Sona z trzech serii serialu TV Prison Break wzorowane jest na więzieniu Carandiru. 10.
Więzienie Guantanamo. Po 11 września 2001 roku więzienie stało się narzędziem do walki z terroryzmem. Prezydent George Bush wydał rozkaz dotyczący zatrzymywania, traktowania i sądzenia osób niebędących obywatelami USA w wojnie z terroryzmem. To spowodowało, że Pentagon mógł przetrzymywać w Guantanamo osoby spoza USA przez dowolny czas bez postawionych zarzutów. W 2002 roku rozpoczęło się przewożenie do Guantanamo więźniów z Afganistanu. W ślad za tymi wydarzeniami prezydent USA podpisał kolejny dokument mówiący o tym, że osadzeni ci nie są traktowani jak jeńcy wojenni i że nie obowiązuje ich artykuł 3 Konwencji Genewskiej, można więc ich torturować i poddawać mękom psychicznym. Więźniowie są bici, izolowani, obnażani, wyśmiewani również w aspekcie seksualnym, szczuci psami, przetrzymywani w pomieszczeniach ze skrajnie niską temperaturą, pozbawiani snu i światła, długotrwale przesłuchiwani. Dziękuję wszystkim za oglądanie, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę.